Yy, przepraszam, czy ten krem zapycha? Każdy krem może zapchać. Oho, okej, dzięki. A ten? A ten?
A ten? Mam ważne pytanie.
A ten? A ten? A ten?
Ej, a czy ten zapycha?
A ten? A ten? A ten? A ten?
A ten?
Chyba jednak muszę zrobić ten film o zapychaniu. Witajcie w Krainie Składów. Dziś przygotowałam dla Was film na bardzo ważny temat. Zapychanie. Zapraszam. Czym jest zapychanie? Zapychanie to inaczej komedogenność. W uproszczeniu do zapychania dochodzi wtedy, gdy w naszych porach nagromadzą się na przykład zanieczyszczenia, łój czy resztki produktów pielęgnacyjnych. Co ważne, nie jest to proces gwałtowny, czyli dochodzi do niego wtedy, gdy jakiegoś produktu używamy przez dłuższy czas. Jeśli więc wypryski pojawiają się tuż po zastosowaniu jakiegoś kosmetyku, nie jest to zapychanie. To może być na przykład aknegenność, czyli zaostrzanie zmian trądzikowych przez inne czynniki, na przykład podrażnienia od kwasów. Co ma wpływ na zapychanie? Często pytacie, czy ten krem nie zapcha? Lub szukacie niezapychającego kremu. Niestety, ale są to pytania, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ na zapychanie mają wpływ takie czynniki jak na przykład wielkość naszych porów, czyli kwestia genetyczna, sposób oczyszczania skóry i regularność w wykonywaniu peelingów, wpływ pozostałych produktów pielęgnacyjnych, hormony, wydzielanie potu czy inne zanieczyszczenia, jak na przykład kurz czy pył. A w samych kosmetykach jest to kwestia na przykład ilości potencjalnie zapychającej substancji, jakość substancji, bo przykładowo olej może być rafinowany lub nie, wpływu innych składników. W jednej kombinacji może zapychać, a w innej nie. Dlatego też komedogenność jest kwestią indywidualną i nie jest zależna tylko od składników w produktach. Do zapychania może dojść nawet wtedy, gdy nie używamy żadnych kosmetyków. Jak zapobiegać? Po pierwsze, oczyszczanie. Przy cerach z problemem zapychania bardzo polecam oczyszczanie dwuetapowe. Jeśli danego dnia wykonywaliśmy makijaż, to bardzo ważne jest jego zmycie dedykowanym produktem, na przykład olejkiem myjącym, płynem micelarnym lub mleczkiem do demakijażu. Dopiero w kolejnym etapie dodatkowo oczyszczamy buzię żelem lub pianką. Niektóre osoby mogą potrzebować dwuetapowego oczyszczania, nawet jeśli nie wykonują makijażu. Można wtedy zdecydować się na jakiś delikatny płyn micelarny. Sama bardzo lubię w tej roli używać wody różanej z Bielendy. Pamiętajcie, że rano takie oczyszczanie jest również potrzebne. Żel czy pianka to minimum. Resztki naszej wieczornej pielęgnacji czy sebum należy zmyć również rano i sama woda to za mało. Kolejny przydatny produkt to peeling. Ważne jest, aby wykonywać go regularnie, ale też nie przesadzać. W większości przypadków wystarczy raz na tydzień. Warto sprawdzić różne i przekonać się, jaki najbardziej nam pasuje. Na przykład enzymatyczny, kwasowy czy mechaniczny, czyli z drobinkami. W temacie oczyszczania warto pomyśleć też o przydatnych dodatkach. Jeśli możecie sobie na to pozwolić, to warto pomyśleć o szczoteczce sonicznej. To niestety duży wydatek, jednak jednorazowy. Ze szczoteczki możecie korzystać latami, więc to troszkę taka inwestycja. Jeśli jednak fundusze na to nie pozwalają, to można pomyśleć o specjalnej gąbeczce. Po namoczeniu staje się mięciutką kluseczką.
Również ładnie doczyszcza pory. Własne łapki też wystarczą. Tylko pamiętajcie o dokładnym masażu. Narzędzia są po prostu miłym i przydatnym dodatkiem, ale nie są koniecznością. Maseczki oczyszczające. To kolejne dodatkowe wsparcie. Nie powiem Wam, ile razy stosować, bo sama uważam, że najlepiej mieć jakąś maseczkę tego typu w zapasie i używać wtedy, gdy poczujemy taką potrzebę. Możecie spróbować na przykład Duetus, Dermaglin. A jeśli wolicie coś w słoiczku, to proponuję miya. Krem i nawilżenie. Tutaj chciałabym powiedzieć, że nie warto rezygnować z nawilżenia i kremów z ostrożności. Pomyślcie o kremie jako dodatkowej ochronie przed czynnikami zewnętrznymi, jak na przykład kurz. Poza tym nawilżona cera to zdrowsza cera, a zadbane i oczyszczone pory wydają się mniejsze. Warto jednak zwrócić uwagę na produkty zawierające niacynamid, ponieważ ten ma świetny wpływ na pory. Nie tylko je zwęża, ale też pomaga uregulować pracę gruczołów łojowych. Przykładowy krem z tą substancją to Gift of Nature do cery mieszanej. Pamiętajcie też, że zapchane pory to nic strasznego. Dobre oczyszczanie i więcej dystansu są bardzo pomocne. Te czarne kropeczki na buzi ma chyba większość osób i pewnie nawet nie zwracacie na to uwagi. Jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o zostawieniu suba. Dziś się z Wami żegnam, buziaki, pa!